Drodzy Państwo, w powietrzu czuć, słońce świeci w pełni, no to znak, że nie tylko w kalendarzu, ale również w pogodzie zawitała wiosna. Mirosław Riedel, witam wszystkich telewidzów. To jest specjalne wydanie programu Weekend TVS, takie wiosenne wydanie. A jesteśmy w Wiśle, a dokładnie na wiślańskim rynku, gdzie już o 12 rozpocznie się niesamowite wydarzenie, niesamowita impreza. Szósty PZU Bieg po Nowe Życie. Drodzy Państwo, to impreza, która już, tak jak sama nazwa wskazuje, ma wieloletnią tradycję. Od 6 lat spotykają się sportowcy, między innymi sportowcy, ale w towarzystwie celebrytów, aktorów teatralnych, filmowych, dziennikarzy, prezenterów telewizyjnych, jeszcze wielu osób, które znamy z pierwszych stron gazet. A wszystko po to, by zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz, jaką jest transplantologia i transplantacja. Wczoraj w hotelu Gołębiewskim odbyła się gala, podczas której rozdano statuetki życia. Tam zagościły osobistości ze świata kultury, ze świata mediów, ale przede wszystkim sportowcy. Rozdawano statuetki, były występy artystyczne, ale zresztą, co będę Państwu opowiadał, zobaczcie sami, jak wczorajsza gala wyglądała. Jak się okazuje, Wisła to nie tylko miasto najsłynniejszego polskiego skoczka Adama Małysza, ale także już od paru lat miasto, które coraz częściej kojarzone jest z transplantacją. Szósta edycja. W pierwszej brało udział tylko kilkanaście, dokładnie 12 sztafet, bo tylu uczestników stworzyło te drużyny. W tym roku organizatorzy zapowiedzieli, że tych sztafet, uwaga, będzie około 50. To niesamowite wydarzenie i wiemy również, że w tej sztafecie udział weźmie przedstawicielka naszej redakcji telewizji TVS, znana z Silesia Informacji, dziennikarka Natalia Rasiewicz. Mam nadzieję, że później gdzieś ją tutaj spotkamy i będziemy mieli okazję, żeby z nią porozmawiać. Sztafeta, jak sztafeta, to oczywiście jakieś wydarzenie sportowe, oczywiście jakaś dyscyplina.
I tu ważna informacja, że na początku były to biegi. Tutaj sobie ludzie biegali po Wiśle, ale od zeszłego roku organizatorzy zmienili charakter tej sztafety i jest to Nordic Walking, czyli kijki, czyli taki charakter wypoczynkowy, charakter rehabilitacyjny dla niektórych, ale przede wszystkim jest to coś dla sportu, coś dla zdrowia, coś dla ciała. Tak jak powiedziałem, szósta edycja. My teraz zapraszamy na krótką relację i pokazanie tego, co rok temu oko kamery zarejestrowało podczas piątego biegu, który odbył się tutaj 1 marca 2014 roku. Proszę bardzo. I proszę bardzo, teraz sprawdzian dla mojej pamięci i dla mojej spostrzegawczości, bo tak. Paweł Golec jest obecny.
100%.
Szymon Wydra i Łukasz Golec.
<laughs> Nie, zgadza się.
No, <laughs> na szczęście zgadłem. Panowie, to już nie pierwszy wasz udział. Oprócz tego, że jesteście rozpoznawalni, że możecie w ten sposób zachęcać innych do tego, żeby powiedzieli tak transplantacji, no to właśnie, jaki jeszcze jest wasz wymiar uczestnictwa w tym wydarzeniu?
Ja myślę, że przede wszystkim czysto ludzki i oddanie cząstki siebie drugiej osobie to jest największy wymiar, ja myślę, naszego człowieczeństwa, miłości do drugiego człowieka, no bo przecież nie ma większego prezentu, to jest bezcenne. To na przykład jak wczoraj wyszły małe dzieciaczki z mamami, które były po przeszczepach, te dzieciaczki, prawda, wątroby, nerek, no jaki jest większe poświęcenie na tym świecie? No i moim zdaniem nie ma większego, no oddanie cząstki siebie, ktoś może się cieszyć tą sytuacją, że dzisiaj jest na tym świecie, obserwuje tę piękną marcową pogodę tutaj w Wiśle, wiosenną oczywiście, że się cieszy miłością, że może dać tą miłość drugiej osobie, że się cieszy i delektuje każdą cząstką tego świata.
Wiosenną.
To jest coś pięknego, dlatego tu jesteśmy.
Zanim weszliśmy na wizję, to tutaj chłopaki powiedzieli, że kadrować ich tak od dołu, żeby wyglądali jak Przemysław Saleta. Ale właśnie, nieprzypadkowo do tego nawiązuję, bo Przemysław jest takim przykładem, że nie patrząc nawet Chwili zawahania nie ma. Tak, chcę dać cząstkę siebie do ratowania najbliższej osoby. Wiemy, że wczoraj byłeś na tej gali z córką i tutaj też to miało taki wymiar, że przychodzicie swoimi dziećmi, żeby pokazać, że tak, my popieramy.
Oczywiście, że tak. Uważam, że powinniśmy od najmłodszych lat wychowywać nasze dzieci i w ogóle społeczeństwo do tego, aby pomagać sobie nawzajem. Tak? Któregoś dnia być może my będziemy potrzebować pomocy i to kiedyś wróci do nas. Więc pomagajmy sobie nawzajem, bo jesteśmy sobie nawzajem potrzebni, szanujmy się, kochajmy się, bądźmy po prostu razem.
Ja bym tutaj przytoczył słowa naszej piosenki w zeszłym roku. Wydaliśmy taką piosenkę, dobra piosenka. Refren jest taki. Każdy serca dar wielką wartość ma, bo nadzieję niesie tam, gdzie ludzka płynie łza. Każdy serca dar wielką wartość ma. Jest jak promień słońca, gdy pogoda ciągle zła. No kochani, po prostu nie ma nic piękniejszego jak dawanie siebie. I to w różnych wymiarach. Tutaj będą od południowych godzin biegały sztafety. W tych sztafetach są artyści, muzycy, ale są również osoby, które są dawcami i są osoby, które przyjęły jakieś, są tak zwanymi biorcami organów i to jest jakby fenomen. Po prostu to jest żywy przykład, że to wszystko działa, no, że jeden drugiemu może cząstkę siebie dać, ofiarować bezinteresownie, bo tak naprawdę czym to jest? Ja tutaj może pokażę tak zwany oświadczenie woli.
Proszę bardzo, pokażmy. Możemy tutaj zbliżyć.
To jest oświadczenie woli, po prostu gdybykolwiek, kiedy mi się coś stało, to mam coś takiego przy sobie, można brać narządy, można brać organy i robić z nimi, że tak powiem, ku chwale innych.
Proszę bardzo. Widziałem, że panowie się tu wyrywają do odpowiedzi, to tak może po kolei jeszcze Szymon.
Jak sobie Łukasz tak elegancko zrobił reklamę utworu,
To pokaż teraz.
to my też mamy taki utwór.
Nie, to nie reklama utworu.
Nie. <laughs> My też mamy taki utwór, który mówi właśnie, można powiedzieć na ten temat, życie jak poemat. Właśnie róbmy tak, żeby innych życie wyglądało jak najpiękniejszy poemat.
Szymon, a coś w tym jest, bo kiedy wczoraj spotkaliśmy się na gali w hotelu Gołębiewski, kiedy tylko ciebie zobaczyłem, od razu w głowie pojawiła mi się jedna z linii melodycznych z tej piosenki, jeden z wersów, także coś w tym jest. Tutaj jeszcze coś dodamy?
Tak, oczywiście, zresztą w zeszłym roku...
Bo ja mam taką na koniec propozycję jeszcze.
Jasne, zresztą w zeszłym roku, jak byliśmy na tutaj gali i rozdaniu nagród, właśnie padły słowa z tej sceny, pamiętam, że też taką wolę, prawda, świętej pamięci profesor Zbigniew Religa właśnie dał.
I tu chciałem nawiązać właśnie film Bogowie, który pokazał, jakie dziedzictwo nam spuściźnie zostawił pan profesor Religa.
Tak.
I ten film, myślę, pomógł. Panowie, muszę kończyć, ale na koniec ja bym prosił...
Ale my nie musimy, my sobie będziemy...
My tu jeszcze będziemy, o 12 rozgrzewka, potem zapraszamy oczywiście wszystkich, którzy tu mogą przyjechać, żeby przyjechać do Wisły.
Zapraszamy wszystkich Państwa.
A na koniec Jedna linijka tej piosenki, o której mówiliśmy. Mogę prosić?
Tej naszej.
Tej waszej.
Każdy serca dar wielką wartość ma.
Cztery.
Jest jak promień słońca, gdy pogoda ciągle zła. Jeszcze raz. Każdy serca dar wielką wartość ma, bo nadzieję niesie tam, gdzie ludzka płynie łza.
Hej!
Hej!
Ty, jaka to tonacja była.
Znaczy, góralska.
<laughs> Nie ma sprawy.